Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, na kanale Zoltan Odkrywca. Ja tutaj z samego rana sobie troszeczkę powędkować na delikatny spinning, podłubać okonki. A tu zobaczcie, jedno auto, dwa auta, ale obłożenie wędkarzy. Nieistotne. Rzeka długa, rzeka szeroka, znajdziemy sobie jakieś miejsce, także ja biorę sprzęt w dłoń i ruszam, bo szkoda czasu, jestem tak naładowany mimo warunków atmosferycznych panujących tutaj u mnie w okolicy w ostatnich dniach. Dziś jest piękny, wyjątkowy dzień, oby nie zapeszyć, delikatny wiaterek, 14 stopni na plusie, tylko ruszać nad wodę, więc ja to zrobiłem, biorę sprzęcior i widzimy się już gdzieś tam w oddali przy pierwszym rzucie. Miłego oglądania. O, drugi rzut, patrzcie jaki potwór tutaj fajnie zassał. Malutki okoneczek, delikatnie zapięty, ale są śliczne. Dobra, wal po brata, po siostrę, poszedł. Oby był większy następny. Idziemy kawałek wyżej, tutaj bida z nędzą. Dwa brania, jeden okonek wyjęty i nic się nie dzieje. Zmieniałem troszeczkę gumki. Trochę w toni, trochę przy dnie, no niestety. Jak mówię, dzień dniowi nierówny. Niby teoretycznie warunki mega na takie małe przynęty, a widzicie sami, no nie dzieje się nic. Także ja się przenoszę, będziemy szukali tej ryby, może gdzieś są przyklejone do tego dna. Stoją sobie i czekają. Nie będę szedł daleko, miejsce po miejscu. W razie czego, żeby było dobrze do podbierania. Dobra, tutaj sobie obłowimy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ma jakieś grążele, trawki, fajnie. Czasami warto też taką tandkę puścić sobie z prądem. <clears throat> Pozwolić jej, niech ona sobie zejdzie tak, jak ją prowadzi prąd wody. Naturalnie. Jakieś tam delikatne podciągnięcia. Lubię sobie czasami tak ruszyć delikatnie szczytówką, żeby ta przynęta szła troszeczkę agresywniej. Czasami jak te okonie są leniwe, takie agresywne prowadzenie też tandki między tymi wolnymi pauzami również przynosi jakieś efekty. No trzeba kombinować. Ja tu liczę na jakieś konkretne garbusy, bo wiem, że tutaj są. Ale ostatnio jak byłem, też podziobałem jakieś małe. Niektóre jak dłoń, niektóre jak palec. Ale muszą tutaj stać jakieś duże. Muszą stać jakieś duże.
O, ja sobie tu przyszykuję takie 4 przynęty. Piątą mam na wędce. I wiecie, co zrobimy? Po 5 rzutów każdą. Zobaczymy. Może im jakaś przynęta nie pasuje. Będziemy kombinować <clears throat> 5 na taką żółto-czarną, na którą zacząłem. Potem będziemy zmieniać kolor i zwiększać kaliber. I systematycznie będziemy się przesuwać co 20 metrów, rzucać z prądem. Troszkę poprowadzimy przy dnie, troszkę poprowadzimy w toni. No musimy je pobudzić, niech coś się dzieje, kurde. Tam panowie, widzę, na te robaki wycinają okonie, jakiś leszczyk wpadł. Chcą żywej przynęty chyba dzisiaj. Coś jakby chciało tam być na końcu wędki. Jest jakiś malutki. Naprawdę malutki. Ale wziął. Dobra, 5 rzutów zrobionych. Zmieniamy na większy kaliber i jaśniejszą przynętę, jaskółkę. Podamy im jaskółeczkę. Zobaczymy, jak zareagują, a potem coś żółtego. I niech się dzieje. Dobra, jakieś branka były. Dwa okonki wyjęte. Byle zabawa była, to jest najważniejsze. No niestety, kurde, nie nagrałem całej akcji. Szczupak. I mimo, kurde, takiego naprawdę dość długiego przeponu odciął. O kurde. Tego się obawiałem, żeby zielone tylko nie odpaliły do 5 kg, 2,5. Weźmiemy tą do 5. Ja. A teraz zauważyłem, że coś tam zbiera z powierzchni. Wydaje mi się, że jakiś pstrążek. Damy obrotówkę, zobaczymy parę rzutów. Mam nadzieję, że już się szczupaki bawić nie będą. No to jest tak, człowiek przyjeżdża na szczupaka, nie dzieje się nic. Przyjeżdża sobie podubać okonki, a tu biorą szczupaki. Dobra, kilka rzutów na obrotóweczkę. I zaraz wracamy do tanty. Słuchajcie, mamy coś na obrotówkę. Na obrotóweczkę. Pewnie okonek, ale jeżeli okonek, to będzie, miejmy nadzieję, troszeczkę większy. Byle nie szczupaczek. Nie, szczupak inaczej idzie chyba. O, poszła, kurde. Przy samym brzegu odpięła się. No, założyłem większą tantkę. Zielsko. Aj, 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 aj. Ale jakie było wrażenie, że coś tam, kurde, puknęło, nie? <laughs> Adrenalinka wzrosła. Dobra, przenosimy się wyżej. Miejsce obrzucane dokładnie, na powrocie jeszcze je zrobimy raz.
Siedzi na obrotóweczkę, patrzcie się. Drugi rzut na obrotówkę. Może być ładniejszy okonek. Oby była patelnia, bo mam ochotę na okonia, wam powiem szczerze. Tak, to będzie okonek. Chociaż... Oj, oj, oj. Ja nie wiem, czy to będzie okoń. Jeżeli to będzie okoń... Co to jest? Jeszcze poszło w zielsko. Muszę popuścić. Okonek. Ale wiecie co? Jaka akcja? W okonka uderzył szczupak. Mówię, coś jest nie tak. Patrzcie, prawie go zdjął, nie? Ale jaja. Uff. Przy samym brzegu w okonia. Dobra, sam się odpiął. Jaka akcja, nie? Jest. Na obrotówkę. Trzeba zmieniać trochę tantki, trochę obrotóweczki. Oby był większy okonek i oby go szczupak nie zaatakował jak przed chwilą. No, może być troszeczkę lepszy. I taki będzie fajnie. Jest kolejny okoneczek. Jednak chciały obrotówkę. Jest. Czułem, jak zgarnął. Jedno małe puknięcie. Zassanie i siedzi, ale zabawa fajna. Nie są to giganty, ale cieszą. I kolejny. Chyba trafiłem na jakąś ławiczkę. Dobra, idziemy wyżej. Tutaj biorą takie maluszki. Można je spokojnie powypuszczać. Idziemy po coś większego. Trochę zaczęło mżyć takim deszczykiem nieprzyjemnym. No ale zobaczymy. Musiałem tantkę wymienić już dwa razy, bo ucinają ogonki. Łapczywe bestie. A obrotóweczkę może zostawię. Z dwa rzuty na obrotówkę wykonamy. Dobra, 50 metrów wyżej. Przenosimy się. Tam podłubiemy. Mam nadzieję jeszcze trochę okonków. Może jakieś większe będą. Co by sobie posmakował okonka, bo czemu nie? Wiecie co, może nawet nie będę szedł tak wysoko.
Takie lepsze miejsce do wyholowania. Zielsko straszne. Tutaj będzie dobrze. Niedaleko, parę metrów. Dobra, pierwszy rzucik. Tutaj gdzieś pamiętam był zaczep też ostatnio. Zostawiłem dwie przynęty w wodzie. Jakieś drzewo zwalone. Wiem, że będzie teraz. Czuję to. Patrzcie się. Patrzcie się, moi drodzy widzowie. Niech opadnie. Mam jakiegoś dobrego czuja. No mogłoby coś większego. Jest. Pierwszy rzut. Mogłoby coś większego strzelić. Oj, to będzie maluszek. Ale waleczny. Waleczny maluch. Niedużo większy od przynęty, ale łapczywy. Dobra, jeszcze się nie wyłączam. Drugi rzucik. Oj, fajnie by się powalczyło na takim delikatnym sprzęcie z jakimś naprawdę pięknym, pięknym garbusem, taką czterdziestką, ale to by były emocje. Największy, jakiego tutaj złapałem, 36 cm na żółte kopytko, ale są większe. I są tu też piękne leszcze, także któregoś dnia, jeżeli czas na to pozwoli, zasiądziemy sobie tutaj na fiderka. Rzeka płynie sobie spokojnie, także naprawdę będzie rewelacja, ale to w najbliższym czasie. Jak powiedziałem, zobaczymy, jak to będzie z wolnym dniem, żeby przyjechać sobie tak naprawdę na 6-8 godzin, zrobić sobie taką zasiadkę, wziąć sobie coś do przekąszenia i miło spędzić czas. Było. Też maluszek jakiś. To będzie, moi drodzy, coś fajniejszego. Kurde, w ziele poszło. Poszło w ziele. To będzie okoń czy szczupak? Poszło w ziele. Ajajajajaj. Po rybie, niestety. Popuszczę, ale wątpię, czy wyjdzie. Co to jest? Ale okoń. No właśnie. Piękny okonek. Na obrotóweczkę, zobaczcie. O takie garbuski mi chodziło. Przepiękny. Jeszcze obrzucamy dwa miejsca i będziemy kończyć tą dzisiejszą zabawę. Zaczęło mżyć nieprzyjemnie. A ja nie wziąłem deszczówki, ani kurtki przeciwdeszczowej żadnej. Powiesiłem na wieszaku przy drzwiach i zapomniałem. Tutaj koło tego drzewa lubiał, naprzeciwko drzewa, nie koło drzewa, lubiały stać piękne. O, proszę bardzo, kormoran. Jest kormoran, będzie po rybach tutaj w tym miejscu.
Kormoranek tak. O, nie będziemy tam wyżej podchodzić, zobaczymy tutaj. Nie ma sensu, pogonił pewnie rybę. Dobra, jest mój punkt rozpoznawczy, kołeczek. I wyżej nie idę. Kilka rzutów na obrotówkę, kilka na tantkę. A jak będę szedł już w dół, tylko tantka. Ale ziela tu porosło. Okulary całe w deszczu, nic nie widzę. Całe w wodzie. <laughs> Zaraz muszę je przetrzeć. Dobra, po tym rzucie. Dobra, jestem już koło samego mostku. 5 rzutów i spływamy. O nie, ten fiderek, moi drodzy, to będzie to w bardzo szybkim czasie. Muszę tu przyjechać. Ale a propos fiderka, to muszę kupić wędkę <laughs> do fidera. Jutro poniedziałek. Może pojadę, jeżeli nie, to we wtorek. Żeby było wszystko gotowe. No jakoś od dobrych, kurde, 40 minut ustały brania. Znaczy ustały. 40 minut, dwa jakieś puknięcia i trzy takie okoneczki. Ja je trzymam. Trzymam je w wodzie, bo jednak odprowadzają, nie ma sensu. Idę jeszcze tutaj koło mostu, gdzie byli tamci wędkarze, tam popróbuję jakieś 10 minut. Ja jestem zadowolony, mimo tego, że troszeczkę mi plecy zmokły. Fajnie się powędkowało. Coś tam się na kiju działo, także to jest najważniejsze, ale ja jeszcze nie kończę, także coś może wydarzyć się jeszcze ciekawego. Są na to szanse. W tym momencie się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że miło spędziliśmy wspólnie czas. Uciekam. Jeszcze bym posiedział, ale jakieś tam obowiązki, potem do pracy. Kurde, jak mi się tak marzy parę dni urlopu na samo wędkowanie. To byłoby coś niesamowitego, ale z czasem pewnie jak u każdego. Uff, także nic nie poradzimy. Dobra, miło spędzone parę godzin, powędkowane. Jakieś okonki wytargane. Zabawa była. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Heja!